Cześć kochani, witamy Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Tym razem nagrywamy dla Was pierwszy nasz challenge. Ale na czym ten challenge będzie polegał? Dowiecie się później. Zapraszamy na film. Mamy tutaj 4 kule, dobrze Wam już znane. LOL Surprise Hair Vibes. I teraz będziemy otwierać, o, Amelka, nożyczek. Nie, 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 nożyczki są nam potrzebne do filmu, proszę. <laughs> Będziemy otwierać te kule i zobaczymy, jakie laleczki są w środku. A potem challenge będzie polegał na tym, że ja muszę zrobić Michalince jak najbardziej podobną fryzurę do naszej laleczki. Wybierzemy fryzurę, a potem będę próbowała zrobić Michalince taką samą. Zobaczymy, jak nam to pójdzie. Pamiętajcie o subskrypcjach i o łapkach w górę.
I komentarze.
Tak jest. Kochani, w komentarzach będziecie oceniać fryzurę, którą zrobię Michalince, czy jest podobna do laleczki, która będzie wylosowana. Zobaczymy, którą trafimy. I Wy ocenicie w skali od 1 do 5, a także umieszczę również zdjęcia na Instagramie. Także czekamy na Wasze komentarze. Zaczynamy otwierać pierwszą kulę. Tak, o Misia, brawo! Za pierwszym razem Ci się to udało zdjąć. Jest różowa. Uuu, bilecik. I co tutaj mamy? Jest party, jest strzałeczka i jest peruka. Co to może być? Party over here. Będziemy tworzyć fryzury? Okej, Michalinka, otwieraj dalej. Super, już drugą warstwę zdjęłaś? Nie, to była ta pierwsza. Okej, otwieramy kulę. Zobacz, Michaśka.
Wow.
Wow. To co? Zaczynamy od laleczki, tak? Bo nas laleczka...
Nie.
No nie? Laleczka nas najbardziej interesuje.
Od niespodzianek.
Ale dzisiaj musimy zacząć od laleczki. Otwieraj laleczkę, żeby zobaczyć, co to za laleczka jest. A niespodzianki będą później. Później będziemy otwierać niespodzianki. Ok. Co to za laleczka?
Dawaj instrukcję.
Dobrze, już daję instrukcję. Chcesz zobaczyć szybciutko, co trafiłyśmy?
Daj, daj, daj.
Okej. Michalinka już Wam pokaże.
To jest ta.
Dokładnie, czyli Retro Club. To jest ta Rhymes.
Ale ma delikatny Włosi.
Retro Club, ok. I ona oczywiście, kochani, jest popularna.
Dotknij.
Tak wygląda nasza Rhymes, a jak wygląda z tymi wszystkimi akcesoriami, pokażemy Wam na końcu. A teraz przechodzimy do drugiej kuli. Ok, Michalinko, otwieraj drugą kulę. Zobaczymy, co tam się kryje w tej naszej kuli. O, też sobie poradziłaś. O, różowa kula. Ja już się boję. Ja już się boję. Szukamy bileciku. Jest bilet. Okej. Jest shopping, czyli są zakupy i jest laleczka Shopping Queen? Nie, Shopping Spree, czyli szał zakupowy. Słuchajcie, idziemy na zakupy. Okej. Okej, kochani, w drugiej kuli była ta laleczka, czyli jest to Glow Girl. Nie wiem, czy pamiętacie, ale my już taką laleczkę trafiłyśmy. O, peruka gdzieś jej spadła. <laughs> Ale my...
Łepek.
Łepek jej spadł. Ale my tą laleczkę już trafiłyśmy w poprzednich naszych filmach, w których otwierałyśmy LOL Surprise Hair Vibes. Także możecie sobie zobaczyć, jakie tam trafiłyśmy laleczki. Okej, no dobra, odkładamy, przechodzi.
I słuchajcie, a w tej serii to jest ta rzadka lalka.
Tak? Tak, to jest ultra rare misia, czyli bardzo rzadka. Nazywa się Scuba Babe, ale ona jest super. Dobra, kochani, przechodzimy do otwierania trzeciej laleczki. Michalinka, otwieraj.
Dobra.
Ja tu odkładam tą lalę. Michalinka otwiera. <gasps> Jest złota kula. Ciekawe, co to będzie.
Pewno nie ma podpowiedź.
Mam nadzieję.
Gdzie jest podpowiedź?
Tu. Jest to telefon i budzik, czyli chyba selfie time. Tak jest, selfie time. Okej. Okej, w trzeciej kuli trafiłyśmy taką laleczkę. Jest to Disco Queen. Również ją już mamy w swoim zestawie i ona jest oczywiście z klubu Glitterati i to jest, słuchajcie, rzadka laleczka. Ok, otwieramy ostatnią kulę, czwartą.
Na pewno nie będzie tutaj powtórki.
Tak myślisz? Zobaczymy. Czy trafimy powtórkę, słuchajcie? O nie, ciemna różowa. Okej. To my takiej kuli nie mamy. I jest podpowiedź. Sukieneczka, kurtyna i tik. Tik taki. <laughs> Co to będzie? Fashion show ready. Czy jesteście gotowi na modę? Oczywiście, że jesteśmy gotowe na modę. I otwieramy.
Laleczka.
Dobra. I co to będzie?
Dobra, Michasiu, uważaj na... Niżej troszkę musisz przeciąć. Dało się. I co my trafiłyśmy? Co trafiłyśmy? Zaraz zobaczymy, co to będzie. Taką laleczkę trafiłyśmy w pięknych kolczykach, czyli będzie to ta laleczka. To jest Michalinką Maskarada. Maskarada Masquerade, czyli Fancy. Już Wam pokazuję. O, nasza laleczka Maskarada, czyli Fancy. Z Glam Clubu oczywiście, Glam Club. Ok, no to za chwilkę zobaczycie, jak nasze laleczki się prezentują w swoich strojach. Kochani, ale najpierw musimy oczywiście sprawdzić, czy te laleczki reagują na ciepłą wodę albo na zimną. Ok, zaczynamy od ciepłej wody. Musimy oczywiście uważać na włosy. To ja zaczynam do pierwszej. Michalinka, uwaga. Zobaczymy, czy coś się z nią zrobi. No nic nie robi. Ewidentnie. Poczekaj. I teraz do zimnej wody. Zobaczymy, czy coś będzie robiła. Ej, no panienko, nic nie będziesz robić? Masz taki kostium? To znaczy, że ty chyba będziesz może pluć, może płakać?
Muszę grzywkę.
Dobra, pluję. Ona będzie pluła. Okej. Nakarmimy ją trochę. I zaraz sprawdzimy, co ona będzie robić. Czekajcie. Muszę cię ścisnąć, kobieto. Pluję, dobra. Jest, wychodzi trochę wody. To Michalinka. Pokaż, Michasiu.
Ja to zimny.
Do ciepłej. To jest ciepła woda. Zaraz sprawdzimy, czy coś się dzieje. Nic się nie dzieje.
Tak.
I Michalinka wkłada do zimnej teraz. Zmienia się tam coś? Michasiu? Już by zaraz zareagowała. Jest coś? Nic się nie dzieje. Okej. Ale może pluje, co? Pokaż. Trochę ją napoimy. A już jej dam tym bidonikiem. Dobra, i ściśniemy ją mocno. Też plujesz, kobieto? Mocno trzeba nacisnąć te lalki. Ona chyba pluje, słuchajcie. Musimy więcej jej dać.
Dobra. Tak, wyleciało z buzi. Jest, pluje. Ok.
Czy on też nie powinien sikać?
No nie, nie sikała, widzisz? Nie sikała. I słuchajcie, pokażemy też te laleczki, co trafiłyśmy. O, dobra, włosy nam spadły najpierw do ciepłej wody.
Łupek, łupek, łupek. Łupek, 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 łupek.
Okej, nic się nie dzieje. I do zimnej. I ona też pluje. Nic się nie dzieje. Ok, Michalinka sprawdza ostatnią. Do ciepłej. Uważaj, bo jest ciepła woda, tak? Gorąca. Zanurz, jeszcze ją zanurz. O, ta ewidentnie ma coś na ciele narysowane, ale nie reaguje na ciepłą wodę. Dobra, to zrób w zimnej. Kochani, musiałam dorzucić kostek lodu, ponieważ woda nie była wystarczająco zimna i teraz spójrzcie, co się dzieje. Jak ona zmienia kolor. Zobaczcie, posmaruję trochę tą kostką lodu. O, musi być naprawdę zimna, zimna, zimna woda. Zaraz Wam pokażę. Patrzcie. Z białego jej kostiumu zrobił się piękny żółty w kolorowe figury. A z tyłu, jeszcze z tyłu Wam pokażę. O, proszę, spójrzcie. Tak wygląda nasza laleczka.
A teraz do ciepłej?
Do ciepłej nie, bo to nic nie daje. One zmieniają tylko w zimnej. Ok, jedziemy naszą drugą nową. Patrzcie. O, woda się już na tyle schłodziła, że zobaczcie, jej kostium zrobił się piękny, różowy i jakie ona ma skarpetki. I tak wygląda z tyłu. Trochę ją jeszcze przechłodzimy. Dobra, Misia, chcesz zrobić? Proszę, włóż. Którąś to już mamy. Te dwie jeszcze spróbuj. O, teraz zobaczcie naszą kolorową laleczkę. Michalinka trochę kostką lodu posmaruje jej rękawki. Nie wiem, czy Wy widzicie, ale one już zmieniły kolor na różowe. Z takimi, prawda? Z takimi żółtymi, jakaś żółta, co to jest krateczka? Może krateczka taka. Pokaż Michasiu. O, jest, widać. Zobaczcie, są bardziej różowe te rękawki. I ostatnia laleczka, Michasia Wam pokazuje. Dobra, o jest. Zobaczcie, co się dzieje z naszą Disco Queen. Jakie ona ma tutaj tatuaże chyba. Nie, to nie są tatuaże, to jest jej kostium. Ona ma taki piękny kostium. Nie musisz, Michasiu, już lodem, zobacz. O, piękne. Nie, no wygląda ekstra, naprawdę.
A teraz nasze laleczki ubierzemy i pokażemy Wam całe akcesoria, które do nich należą. Jak wyglądają te laleczki i jakie mają akcesoria, tutaj na górze macie kartę. Odsyłam Was do filmu, zobaczcie sobie. A to jest nasza maskarada. Zobaczcie, jaką ma piękną fryzurę, jakie piękne ma loki tutaj na górze, a z drugiej strony Michalinka jej założyła takie megaśne, długie loki. Super. Ma fioletowe ubranko, jest bluzeczka i majteczki i do tego jeszcze była taka sukieneczka. Zobaczcie, ona kolczyki już miała i one moim zdaniem nie są wyciągane, także chyba ich nie można wyciągnąć. Dodatkowo bransoletka piękna i śliczne buciki. Także super. Oprócz tego jeszcze ma taką perukę fioletową, piękne loczki i druga część rozpuszczone loki, ale one są milusie w dotyku. I jest taka czapeczka z piękną kokardą w kolorze miętowym, dodatkowe włosy, leciutki fiolecik, taki delikatniutki fiolecik z takimi warkoczykami albo z takimi warkoczykami. Odcień różu. Jest jeszcze grzebyk i oczywiście bidonik. A teraz nasza Rhymes. Michalinka, słuchajcie, ją już ubrała, ma piękną sukienkę, naszyjnik złoty i czarne, piękne kozaki, ale zobaczcie, jakie ona ma megaśne włosy. Jakieś czarno, takie złote bym powiedziała. Tu ma takie dwie kiteczki, a z tyłu zobaczcie, jakie ma takie pofalowane włoski. Oprócz tego ona ma jeszcze dodatkowe, rozpuszczone włosy z czarnymi pasemkami, to raczej blondyna jest, z czarnymi pasemkami, takie pofalowane. Bardzo mięciutkie te włosy, super. Piękny bidonik. Oczywiście taka czapeczka z kokardą czerwoną, czapeczka, bo taki czepek bardziej, bo to jest czapka. Zobaczcie, jaką ona ma tutaj super czapkę. I jest czerwony grzebyk oraz dwie dodatkowe, no na włosy peruki nazwijmy to, no bo one mają specjalnie, żeby je przebierać. Albo jeszcze takie, o, z warkoczykami. Także megaśne. A teraz, kochani, przede mną challenge. Z tych czterech laleczek, każdej z nich założę jedną fryzurę, wybiorę jakąś i spróbuję zrobić taką samą Michalince. A Wy ocenicie to w komentarzu tutaj pod moim filmem na YouTubie albo na Instagramie. Zaczynamy fryzura numer 1.
Fryzura numer 2. Fryzura numer 3. Fryzura numer 4. Kochani, na dzisiaj to już wszystko. Piszcie koniecznie w komentarzu, jak Wam się podobały nasze fryzury. Oczywiście umieszczę zdjęcia również na Instagramie, także czekam na Wasze oceny. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!